Witam wszystkie osoby spod znaku Barana na czytanie energii na miesiąc wrzesień 2021 roku. Moi drodzy, jest to czytanie ogólne, więc nie z każdym tutaj będzie rezonowało. Jeżeli kompletnie nic tutaj nie będzie dla Was, to zajrzyjcie proszę do znaku, w którym macie ascendent lub księżyc. Zaczynamy. Baran. Baran. Co dla baranków na miesiąc wrzesień? U baranków jakaś transformacja, aż karty wyleciały. No, karta śmierci wypadła z impetem na stół, więc baranki coś transformują we wrześniu. Baran, baran, wrzesień. Wasza ogólna aura na ten miesiąc, ogólna aura na miesiąc wrzesień dla osób spod znaku barana. Co odchodzi do przeszłości? Co przychodzi nowego? Pierwsze najważniejsze wydarzenie w miesiącu wrześniu. Drugie najważniejsze wydarzenie. I trzecie najważniejsze wydarzenie. Dobrze. Co powinniście robić w tej sytuacji? Ostrzeżenia, czego nie robić. I z czym wychodzicie? Jaki wynik po tych waszych poczynaniach? Co z tego wyniknie? W tle królowa monet, moi drodzy, sprawy domu, sprawy rodziny, również pomnażanie swojego dobrobytu, tak? Zerknę tylko, chyba widać. Dobrze, zobaczmy waszą aurę na miesiąc wrzesień. Drogie baranki, wasza energia, karta 8 buław. Bardzo przyspieszona energia, dużo ruchu, dużo rozmów, dużo wyjazdów, działania, niespodziewanych wydarzeń, takich, które będą wyskakiwały jak króliki z kapelusza. Natomiast miesiąc, gdzie no nie usiądziecie spokojnie, żeby złapać oddech. Dużo, dużo będzie się działo. Co odchodzi do przeszłości? No właśnie. <laughs> Przychodzi przyspieszenie, odchodzi powolna energia, gdzie krok po kroku dążyliście do celu, gdzie zdobywaliście wiedzę, gdzie trzeba było rozeznawać się z tematem, dopytywać, dowiadywać się. To już odchodzi do przeszłości. Tak? Tą taką, jeżeli Coś wam się dłużyło, czy na coś, <clears throat> przepraszam, niecierpliwie czekaliście, to odchodzi do przeszłości. To tak jakbyście już zdobyli informacje, których potrzebowaliście, zdobyli materiały i wszystko, co wam jest potrzebne do tego, żeby działać. I teraz jest takie ogromne przyspieszenie. Co przychodzi? Król Mieczy. <clears throat> Moi drodzy, Król Mieczy to jest często osoba, która ma władzę, więc dla niektórych baranków to może być awans, jak najbardziej. Może być to wsparcie od osoby, która ma możliwości, żeby wam pomóc. I to będzie takie wsparcie bardzo odczuwalne dla was w pozytywnym tego słowa znaczeniu. To są również sprawy urzędowe, więc miesiąc wrzesień możecie być zalani jakimiś papierami lub to wy po prostu w tej ósemce buław będziecie krążyć między domem a jakimiś urzędami. Jest to także król, który zawsze jest prawdomówny, tak, konsekwentny. Nie ma tutaj takiej energii, gdzie kierujemy się emocjami. Tutaj jest, wiecie, takie logika, myślenie i idziemy do przodu. Może też być dla niektórych tutaj baranków, możecie tutaj, los postawi tutaj na waszej drodze kogoś w typie Króla Mieczy. Dobrze, zobaczmy pierwsze najważniejsze wydarzenie. Dwie monety. Dwie monety, które mówią o tym, że próbujemy utrzymać równowagę, próbujemy coś ze sobą pogodzić, połączyć. No i tak, wiecie, no, lawirujemy między jedną sytuacją a drugą, między jedną osobą a drugą. Karta ta też często mówi o tym, że mamy czegoś podwójnie. Dwie prace, dwie osoby, nie wiem, jakieś dwie możliwości, hobby na przykład. I póki co było fajnie tutaj żonglować, ale mam wrażenie, że już jesteście tym zmęczeni. Dlatego karty tu pokazują, coś trzeba odpuścić, żeby zachować tą równowagę, ten przepływ energii, przede wszystkim przepływ tego pieniądza, tak? Bo tu mamy dwie monety. Zobaczmy drugie najważniejsze wydarzenie. Paź mieczy. Moi drodzy, albo sprawy dzieci, Albo chodzi tutaj o to, że niektóre baranki będą zdobywać wiedzę, będą się uczyły, mogą tu być szkolenia, mogą tu być studia, kursy. Natomiast jest to też karta, która mówi o tym, że bronicie jakiejś swojej postawy, swojego zdania, tak? Będzie tutaj potrzeba wykazania się asertywnością. Będziecie troszeczkę sami na tym polu bitwy, natomiast wy jesteście tutaj odważni. Stawiacie opór, ponieważ wierzycie, że walka, którą podejmujecie, jest słuszna. Jest słuszna przede wszystkim dla was. I trzecie najważniejsze wydarzenie, karta kapłanki. Słuchajcie, kolejna karta, która mówi o wiedzy, tak? O zdobywaniu wiedzy, o autorytecie, o właśnie o szkoleniu się. Ale jest to także karta, która mówi o intuicji, która mówi o prawdzie, o mądrości, o tym, że posiądziecie wiedzę, której inni nie mają. Będziemy potem dopytywać te karty. Co robić, kochani? Działać. <laughs> Działać, podejmować ryzyko, kreować, tworzyć. Słuchajcie, mam wrażenie, że ten miesiąc wrzesień, biorąc pod uwagę tutaj te 8 buław, to przyspieszenie, które do Was przychodzi i karty Wam też mówią, działajcie, będzie naprawdę dla Was takim miesiącem, że nie będziecie wiedzieli, w co ręce włożyć. Tutaj też są wyjazdy, podróże, więc jeżeli taka okazja się nadarzy, korzystajcie z tego. Korzystajcie z tego. Idźcie w to nieznane. Nie bójcie się, bo każdy as to jest jakaś szansa od losu, która się nadarza. Często przegapiamy to, ponieważ przygważdża nas nasz strach, nasze obawy przed tym, a co będzie, a co ludzie powiedzą. Ale to nie ma znaczenia, co ludzie powiedzą. Ludzie i tak zawsze będą gadać, czy ty zrobisz tak, czy inaczej. A to jest twoje życie. To jest twoje życie i karty mówią: działaj, podejmuj nowe wyzwania. Chcesz otworzyć firmę? Otwórz. Chcesz wyjechać w podróż? Jedź. Chcesz mieć romans z kimś, kto od dawna ci się podoba? Do przodu. Do przodu. Czego nie robić?
No właśnie, nie zadręczać się, kochani, nie brać na siebie nadmiaru obowiązków, szczególnie jeśli to nie są wasze obowiązki. Nie wyręczać nikogo, ale też nie poddawać się. Nie poddawać się dlatego, że już bardzo, <clears throat> szczególnie jeśli chodzi o tą kartę króla, przepraszam, rycerza monet, wy już naprawdę bardzo daleko zaszliście. Wasza cierpliwość i konsekwencja przyniosą tutaj efekty, bo macie jakąś szansę na coś nowego, być może nową pracę, tak? Na coś kreatywnego, coś, co w dalszej perspektywie przyniesie wam efekty, długofalowe efekty. Nie poddawajcie się, bo już naprawdę no, parę schodków wam tylko zostało, żeby wejść na ten szczyt i zdobyć tą wieżę. Moi drodzy, zanim tutaj otworzymy, pokażemy kartę, z czym wychodzicie. Karta, która pokaże wynik waszych wrześniowych poczynań, co z tego wyniknie. Dopytamy tutaj. Dopytamy. O co chodzi z dwójką monet? Królowa buław. Albo może tutaj chodzić o dwie osoby, że będziecie wybierać pomiędzy dwoma osobami, albo będzie trzeba tutaj zrezygnować z jakiejś pracy, tak? Bo królowa buław to jest podejmowanie działań, podejmowanie wyzwań, to jest masa obowiązków, więc może tak być. Wiecie co, doszukuję się tutaj, nie ukrywam, jakiegoś romansu, bo zarówno kapłanka, królowa buław, 8 buław, karta asa buław również może mówić o właśnie o tym, że możecie być w kimś w takiej zażyłej relacji opartej po prostu na pożądaniu, tak, na sprawach takich łóżkowych, na seksie po prostu, bo ja nie widzę tutaj kielichów. I może być taka sytuacja, że niektóre baranki tutaj zastanawiają się, tak, co zrobić, a wręcz dochodzą do wniosku, że ta sytuacja zaczyna ich męczyć i że nie da się tak dłużej lawirować. Natomiast Nie mówię, że to jest zdrada, tak? Nie, nie w tym sensie, nie widzę tutaj zdrady, tylko może być tak, że macie dwie osoby i z kogoś będzie trzeba zrezygnować. Dobrze, o co chodzi z paziem mieczy? Cztery kielichy. To tak, moi drodzy, jakbyście walczyli o, <laughs> może to głupio zabrzmi, ale o to, żeby nie popaść w jakieś zniechęcenie, w jakiś marazm. Walczycie także o siebie, ponieważ karta czwórki kielichów często mówi o tym, że my jesteśmy smutni, bo czujemy się niedoceniani przez nikogo. Tak, nie czujemy tego poparcia. Pomimo, że się staramy, pomimo, że być może bierzemy na siebie zbyt dużo obowiązków, i tak nie ma tej pochwały, nie ma tego docenienia. I tutaj baranki, mam wrażenie, że w końcu powiedzą dość. Dość, ja zasługuję na ten kielich i ja chcę ten kielich i dosyć tego takiego poniewierania mną, tak? Przerzucania z kąta w kąt. I dosyć mam bycia takim chłopcem na posyłki. O co chodzi z kartą kapłanki? 9 monet. Kochani, mam wrażenie, że dążycie tutaj do zdobycia wiedzy, która przyniesie Wam taką stabilizację, przede wszystkim stabilizację finansową, ale karta 9 monet często mówi o tym, że stawiamy na siebie, przede wszystkim na siebie. I tak jakby tutaj była taka inwestycja w siebie. Dobrze, zobaczmy jeszcze, o co chodzi z tym królem mieczy. O co chodzi z tym królem mieczy? Co przychodzi do baranków we wrześniu z tym królem mieczy? 9 buław. 9 buław. 9 buław często jest kartą, która mówi o tym, że jesteśmy już zmęczeni. Wiecie co? Może mieliście takie sytuacje, które ciągnęły się dość długo, gdzie wlekły się wręcz w tym rycerzu monet. Mogły to być jak najbardziej te sprawy urzędowe i nie było widać tego końca i ciągle tylko, wiecie, przychodziły jakieś papierki, jakieś może przesunięcia terminów, albo że jeszcze trzeba coś donieść. I mam wrażenie, że przychodzi rozwiązanie tego, przychodzi kres.
Waszego takiego już zmęczenia, braku zaufania, że już macie ochotę po prostu rzucić to wszystko, wiecie, w diabły, jak to się mówi. Nie róbcie tego, wytrwajcie jeszcze, wytrwajcie jeszcze jak w tej karcie 10 buław, ponieważ to już jest końcóweczka. Przyspieszenie, przyspieszenie wszystkiego tego, co się wlokło, czego mieliście już dosyć, będzie miało zakończenie we wrześniu. Dobrze, kochani, zobaczymy teraz, z czym wychodzicie. No i nie ma decyzji podjętej, moi drodzy. Nie ma podjętej decyzji. Jest blokada. Nie dostrzegamy prawdy. Nie chcecie tutaj jeszcze się określać. Natomiast tak, jeśli chodzi o pracę, może tu być podpisanie jakiejś umowy, bo często dwójka mieczy mówi o podpisaniu umowy. Może też być sytuacja, gdzie w kwintesencji będzie trzeba również podjąć jakąś decyzję. Będziecie postawieni przed właśnie dokonaniem wyboru, ale to będzie taka trudna decyzja. Wy wolelibyście to jeszcze odsunąć od siebie daleko. Natomiast będzie to od Was wymagało właśnie intuicji i natomiast ja to bardziej odczuwam, moi drodzy, tak, że wy w tym miesiącu nie podejmiecie jeszcze, nie będziecie gotowi na to, żeby dokonać wyboru, żeby jeszcze o czymś zadecydować. To jeszcze chyba nie będzie ten czas. Dopytam tą kartę, o co chodzi z tą dwójką mieczy. Taka blokada, przede wszystkim blokada emocjonalna, ale też mamy tutaj opaskę na oczy, więc nie chcecie czegoś widzieć, nie chcecie czegoś dostrzegać. Tak jakbyście nie chcieli wyjść poza strefę swojego komfortu, bo lepsze jest wam to znane niż to nieznane. Ale macie radę, idźcie w to nowe. Dopytajmy tą kartę dwójki mieczy jeszcze. O co chodzi z tą dwójką mieczy? Dlaczego tak? Tak. <laughs> Kochani, chcecie trzymać się kurczowo tego, co stare, tego, co wasze, tak? Boicie się zmian, nie chcecie zmian. Tak jak powiedziałam, wolicie to znane niż, a obawiacie się tego, co by było, gdybym jednak podjęła to wyzwanie.
Drogie baranki, decyzja zawsze należy do Was. Karty to tylko wskazówki. Jeśli taka Wasza wola, to widać tak, tak musi być. Ja Wam życzę wspaniałego września. Pozdrawiam Was serdecznie.